Witaj. A ja mam dziś paczkę do rozpakowania, którą pokażę za chwilę, co jest w środku, ale zanim przejdę do paczki, powiem, o co chodzi. Chodzi o pewien produkt wymyślony przez amerykańskiego lekarza. Produkt jest dostępny też w Polsce, więc może zainteresować kogoś z Polski, co ja o tym sądzę. I za chwilę pokażę lekarza, o którego chodzi. Proszę bardzo. To jest amerykański lekarz, dr Valter Longo, z pochodzenia włoskiego. Valter Longo. I tu jest jego książka po włosku. On zajmuje się długowiecznością. Książka po włosku Długowieczność zaczyna się od niemowlęctwa. Druga książka po angielsku Dieta długowieczności. On zajmuje się badaniami nad długowiecznością i jak wielu lekarzy, którzy się tym zajmują, zauważył, odkrył, że bardzo sprzyjają długowieczności, sprzyjają głodówki od czasu do czasu, nie objadanie się, co robią Amerykanie, jedzenie zdrowego jedzenia, nie takiego jak Amerykanie, takiego jak dieta śródziemnomorska jest lepsza, taka w jakiej wychował się ten włoski, z włoskiego pochodzenia lekarz. I w związku z tym wymyślił produkt jako część efektów swoich badań, żeby pomóc tym Amerykanom, którzy boją się głodówek albo z jakiegoś powodu nie mogą zrobić głodówki. Jest to specjalna dieta, produkty, które się je i one zachowują nas w tym procesie ketozy, który powstaje na skutek głodówki i ciało tak samo się oczyszcza jak w trakcie głodówki. Kiedy pierwszy raz o tym usłyszałam, szczególnie, że jest to produkt dość drogi, to pomyślałam sobie, o, no tak, <laughs> aha, płacić za to, żeby być na głodówce. Jeśli produkt kosztuje cały, na 5 dni zestaw jest zwykle, był na początku sprzedawany, teraz jest już dostępny taki tylko na jeden dzień nawet. Pięciodniowy kosztuje gdzieś, wychodzi ponad $50 dziennie, podczas gdy można jeść normalne jedzenie w pełni za $20 dziennie, nawet za 10 można, jak się je skromnie, można spokojnie zjeść.
jeśli się gotuje w domu, więc dlaczego $50 płacić dziennie za głodówkę, kiedy można na głodówce oszczędzić właśnie? Szczególnie, że ja miałam doświadczenia z głodówkami, zaczęłam jeszcze mając 20 parę lat, kiedy dowiedziałam się od amerykańskich przyjaciół, którzy przyjechali na zajęcia medytacji do Polski razem z nauczycielem, który też przyjechał, i że wtedy pierwszy raz zaczęłam próbować głodówek. Później zrobiłam pierwszy raz najpierw jeden dzień, potem 7 dni w okresie Wielkiego Postu. Przez cały Wielki Post też jadłam skromnie, ale w okresie Wielkiego Tygodnia, tuż przed Wielkanocą, postanowiłam pierwszy raz zrobić sobie 7-dniową głodówkę tylko na wodzie, ale kupowałam dobre wody mineralne w specjalnym sklepie w Warszawie, w centrum, gdzie były dostępne różne wody mineralne, więc nakupiłam sobie bardzo fajnej wody z minerałami i bardzo łatwo poszło. Drugi raz, mając już 30 parę lat, dowiedziałam się, że można nawet zrobić 40-dniową głodówkę, więc spróbowałam 40-dniowej, tak jak Jezus chciałam spróbować 40 dni. To też jest możliwe, z tym, że pierwsze 20 dni były tylko na wodzie, a następne 20 już na sokach wyciskanych ze świeżych warzyw. To był tak jednocześnie jakby dalszy ciąg oczyszczania, a później tak jakby trochę wychodzenie jednocześnie z tej głodówki w tym samym momencie, częściowe. I też to było możliwe i moim celem były głównie, moje cele były duchowe, żeby udowodnić sobie i rzeczywiście to się czuje, że człowiek tak naprawdę może żyć poza tym światem materialnym i coś tak, taki materialny element świata jak jedzenie nie jest aż tak niezbędny, jak nam się wydaje i przeciwnie, taka głodówka pozwala nam oczyścić się z toksyn. I dokładnie ten sam cel miał doktor Longo. I dla tych osób, które boją się, że w czasie głodówki nie będą mieli ważnych składników i za bardzo je wyeliminują z ciała, chociaż eliminują się głównie toksyny, chore elementy, to wymyślił specjalną dietę i zaprojektował produkty, które powodują ten sam efekt, a jednocześnie można jeść. I także ja w pierwszym momencie, kiedy dowiedziałam się o tych produktach, to powiedziałam sobie, o nie, to chyba żart, nie, na pewno to nie jest dla mnie. Ale potem po jakimś czasie pomyślałam sobie, właściwie przez ciekawość w dużej części, a drugi powód to trochę obowiązek związany z tym kanałem, że może warto też spróbować i przekazać to innym, jak to wygląda, jak to się czuje, jak to smakuje. I postanowiłam kupić jednodniową próbkę. I spróbuję to zaraz i zaraz rozpakuję i pokażę, co jest. Więc jest to najpierw piękne kartonowe pudełko, gdzie wszystko jest zabezpieczone papierem, tak żeby się nie ruszało, żeby się nie popsuło. Wyjmujemy papiery wszystkie i w środku jest, pudełko już odrzucamy, w środku jest takie pudełko, nazwa produktu Prolon. Widać to dobrze? Widać. Prolon ReSet. Bo głodówkę można, on proponuje dwie metody, albo dwa razy do roku pięciodniowa głodówka. Dla niektórych osób nawet miesięcznie ta pięciodniowa głodówka, albo drugi sposób, raz na tydzień jednodniowa. I to jest właśnie do jednodniowej. I w tym białym pudełku jest drugie zielone. Teraz odrzucimy to białe i zobaczymy, co jest w zielonym. W zielonym pudełku w środku są informacje. Proszę bardzo, podam do kamery. Tu jest informacja i produkty. Są jeszcze po drugiej stronie tego białego pudełka była informacja ze wszystkimi składnikami. Tu jest prosta informacja, jak tym się posługiwać, jak to trzymać, a tu najważniejsza, w takiej kieszonce w środku jest informacja, co z tego, kiedy jeść. Bo to jest na cały dzień. Jest śniadanie, jest lunch, jest popołudniowy taki snack i obiad. I co jest w środku?
Są, powiem może dokładnie co na który dzień. Na śniadanie jest jeden taki batonik orzechowy. Jest jedna herbata w torebce <laughs> i olej z alg w tabletce. No, czyli właściwie główną część jedzenia to jest batonik. Na lunch jest zupa w torebce. Torebka zupy. Jest, co jest jeszcze? Krakersy, paczka krakersów do tej zupy migdałowych. I dwie paczki takich tabletek mi, to są, tu jest, w jednej jest jedna tabletka, w drugiej jest jedna tabletka w takiej paczuszce witaminowa. Jako snack popołudniowy są włoskie oliwki, paczka oliwek, garść oliwek i znowu herbata ziołowa. I potem na kolację jest jeszcze jedna zupa i jest taki czekoladowy batonik, malutki. Smakuje to trochę, przypomina mi w konsystencji marcepan i smakuje trochę jak marcepan, bo prawdopodobnie dominują migdały, tylko nie jest tak słodkie jak zwykle jest marcepan. Jest bardzo dobre, o wiele, o wiele lepsze, nie jest tak obrzydliwie słodkie, a czuję się, że ma dużo dobrych składników. Także mam zaufanie do tego, można powiedzieć. Bardzo, bardzo mi smakuje.
Taka po prostu, można powiedzieć, jak pasta marcepanowa rozwałkowana na takie ciasto miękkie. Jest to miękkie i zobaczę, powiem potem przy następnym posiłku, jak się po tym czułam. Wybieram się na salę gimnastyczną. Ogólnie oni nie polecają. Ja chodzę codziennie, prawie 4 razy w tygodniu przynajmniej ćwiczę. Oni nie polecają ostrych ćwiczeń przy tym, ale ponieważ ja zwykle, to jest tylko jeden dzień, ja zwykle nie jem dużo przed salą gimnastyczną, więc uważam, że mogę sobie iść i zobaczę, jak moja energia będzie wyglądała później. Co na lunch? Te tabletki z mocno sprasowanych warzyw i z dodatkiem minerałów, coś w rodzaju multiwitaminy i minerałów, bardzo mocno pachnące, z naturalnych warzyw. Świetna zupa, zupa z zielonego groszku i cebuli z dodatkiem szpinaku, przypraw, bardzo, bardzo smaczna, gorąca zupa. I do tego kruche krakersy. Przypominają trochę sezamki, jeśli chodzi o może konsystencję, bo też jest tu ziarno sezamowe, tylko jest to o wiele bogatsze, nie ma cukru przede wszystkim, ale ma czosnek, ma pieprz, jest takie, ale nie jest jednocześnie bardzo ostro, nie jest ostre, jest taki fajny, neutralny smak. Naprawdę to są najlepsze sezamki, jakie jadłam. Jest przepyszne, jest bardzo kruche. I po powrocie z sali gimnastycznej czuję się dobrze, dobrze mi się ćwiczyło i właściwie nie czuję, że jestem głodna. No, można powiedzieć, zjadłabym coś, mam apetyt, ale nie czuję, żebym była jakoś specjalnie głodna. Ja mam dziś dużo pracy, mam sporo rzeczy do zrobienia, także łatwo będzie zapomnieć o jedzeniu i dokończyć ten piękny piątkowy dzień postu. A teraz popołudniowy snack, przekąska popołudniowa. Herbata miętowa w garnuszku.
I oliwki. Odrobina oliwek. Muszę powiedzieć, że oliwki są naprawdę przepyszne. Pachną pięknie. Są to zielone oliwki z przyprawami, trochę soli, oliwy z oliwek, pietruszka, oregano, rozmary. Naprawdę fantastycznie smakują. A teraz już ostatni wieczorny posiłek. I muszę przyznać, że zupa z cieciorki i pora z ziołami naprawdę, naprawdę bardzo pyszna, rozgrzewająca, przyjemna. Czuję się, że zdrowe. Jest tam bardzo mało jakichkolwiek, bardzo mało kalorii, a dużo różnych dobrych składników. No i do tego na koniec jeszcze taki czekoladowy kawałek, maleńki batonik, który tak, oczywiście nie ma cukru, a ma czekoladę, ma dużo dobrych składników, migdały, masło migdałowe, brązowy ryż i syrop ryżowy, sok z winogron, siemię lniane. Tu też jest bardzo dobre, ładnie pachnie, nie jest słodkie, a jest bardzo przyjemne do jedzenia, bardzo sympatyczne. Muszę powiedzieć, tak, ja dość wcześnie kończę posiłek, ja jem ostatni posiłek zwykle około trzeciej, przed czwartą kończę. Także nie jem już nic normalnie i muszę powiedzieć, że <clears throat> czuję się przy tym bardzo dobrze. A teraz podsumowanie następnego dnia, ponieważ jak działa jedzenie, najlepiej dowiadujemy się na podstawie tego, jak czujemy się następnego dnia. Ale zanim powiem o tym, jak się czuję po tym dniu na Prolonie, Najpierw wspomnę, jeszcze dodam, że, bo o tym nie powiedziałam wcześniej, że trzeba pić więcej oprócz tego, co jest podane w tych produktach. Należy jeszcze pić trochę wody, a szczególnie w gorące dni, kiedy chce nam się bardziej pić. Także można oprócz tego pić wodę, co ja robiłam, piłam wodę filtrowaną, bardzo dobrą. Niektórzy pytali nawet, czy można pić wodę i herbatę. To autorzy metody powiedzieli tak, nie za dużo, jedną kawę, jedną herbatę w ciągu dnia, jeśli ktoś musi. Ja chociaż piję na co dzień właśnie jedną kawę, jedną herbatę, to postanowiłam tylko dodawać do tego wodę, żeby mieć jak najbardziej taką wizję, jak ten produkt bez żadnych najmniejszych ingerencji działa. I działa rzeczywiście świetnie. Ja następnego dnia, czyli dzisiaj, po tej jednodniowym eksperymencie z Prolonem poszłam sobie rano na salę gimnastyczną. Wcześniej sobie wzięłam tylko shake proteinowy, który jest wskazany przy mojej budowie ciała przed pójściem na salę gimnastyczną. I czułam się po prostu świetnie. Świetnie mi się ćwiczyło. Czułam ogromną energię i nadal czuję. Tylko jedna rzecz jest niebezpieczna w tym wszystkim, bo te produkty były tak smaczne, że chociaż nie planowałam tego już nigdy kupować, to gdzieś, gdzieś będzie to ze mną chodziło, bo naprawdę wyjątkowo mi smakowały te produkty, które były w tym zestawie. Chętnie pojadłabym to jeszcze następne 4 dni i spróbowała 5. Może to kiedyś zrobię, ale jak na razie to powiem, że chociaż produkt jest drogi i z tego powodu ja uważam, że bez potrzeby niekoniecznie trzeba to kupować, ale muszę przyznać, że działa naprawdę dobrze. Jest to dobra, dobra nauka za tym stoi, dobra wiedza lekarza amerykańskiego z Kalifornii, pochodzenia włoskiego. To dzięki. Pa.